Hej, widzowie, będę grał z moim kolegą dzisiaj. No już ci dałem uprawnienia, możesz chyba u mnie budować, tak?
Czekaj, sprawdzę.
Właśnie, sprawdź. Możesz?
No.
Dobra, to coś sobie buduj. Ja też będę budował, ale ja chyba chcę dół co do ten. Ja będę bardziej okna budował, dobra?
No dobra, czekaj, ja za chwilę przyjdę.
Okej. No czemu ja się tego nie lubię? Nie.
Dobra, jestem.
Uważaj, bo jest tornado.
Gdzie?
O Jezus.
Ale. Tornado. A ile ci w nas?
Ale uwierz, to tornado jest mega wkurzające. Uwierz.
Wiem, bo grałem w to kiedyś. Czekaj, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
O nie.
6.
Ja to źle zbudowałem. Nie, najgorzej.
1. Nie no, spadłem.
To.
O jeden więcej.
Dobra, jedno okno zrobiłem. Wiem, że to nie jest jakiś wyczyn czy coś, ale
No to patrz, co ja robię.
widziałem. Kurde.
Ej, co to są? Ej, widzisz te ludki?
Jakie ludzki.
No, te są. Widzisz je? Ale to są trole.
Tak, to są troll face'y. Jak grałem w to pierwszy raz z Nikodemem, one są słabe mega. One są mega słabe, więc jak coś, to niech się nie bój.
Ale ja w to też kiedyś grałem, Jasiek.
Ja wiem, mówiłeś.
Ale ty grasz na kompie?
No.
To ci jest łatwiej budować, a ja gram na telefonie.
No wiem. Ale nie wiem, czy mi się opłaca na tym odcinku wydawać te 10 tysięcy robuxów na coś, co nie?
No.
Ja sobie patrzę, co to jest. Mega, mega gun.
Co?
Za 500 robuxów jakiś, albo Godly Sword.
O, ja mogę sobie kupić. Ja mam dużo pieniążków, ale nic nie kupuję. Bo, wiesz dlaczego? Bo jak wyjdziesz, to te bronie ci.
I ty, bo mi się... Czekaj, ja muszę się resetować, bo mi zbagowało grę i nie mogłem ruszać kamerką.
Nie, to nie musisz się resetować, tylko wejdziesz, klikniesz escape i tyle.
Respią się jacyś ludzie.
Jak ty pokaż.
Nie wiem, coś... Amogus.
O nie, one mają nas na hita. Na nich uważaj, bo oni są na hit, oni nas mają na hita. Ale są słabi, bo oni nie umieją tu wejść. Ja z Nikodemem nie lubimy mega tych Amongusów.
Zginąłeś?
Podejdź sobie do nich, to zobaczysz, że oni mają cię na hita. Patrz, patrz.
Nie, ja jestem na dole i buduję.
Ale podejdź do nich, patrz, oni mają cię na hiciora.
Ja nie chcę zginąć.
Ale odrodzisz się tu. Chyba, nie wiem, nie.
No ale nie dostanę pieniędzy.
A dobra, faktycznie masz rację, nie. O.
Zniknęły?
Tak.
Czekaj.
Pyk.
No, jestem. Coś idzie? Jasiek.
No, za 30 sekund. Jakby coś to jest polski.
No kurde, Jezus, jak ja tego nie lubię.
A co?
Nie, bo mi te bloki tak się czasami dziwnie stawią. Dobra, ja buduję tak, ja potem ich najwyżej poprawię.
Oni są dobrzy.
Pokaż, co jest. A, no, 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 oni się umieją po sobie wspinać. Mówiłem.
To za dużo ich. Ty żyjesz jeszcze?
Tak. I już przeżyję do końca.
Ja nie.
I ja tak, bo ja weszłem do toalety, a w toalecie jest bezpiecznie. Nie. To ja przetrwam. 3, 2, 1 i wychodź. W ostatniej chwili ten mnie dopadły. Ale chyba pokazywało, że ten.
No tak.
Że dałem radę. Ja już zrobiłem te okna wszystkie. Czekaj, idę zobaczyć, jak to na dole wygląda. No tak na dole wygląda. Ej, to jak zrobimy te ściany, to już można robić jakieś ozdóbki, co nie?
No. Czekaj, ja się za chwilę przyjdę.
Dobra. O nie, Amogus. Gdzieś.
Tatuś!
Franek?
Czekaj, byłem po wodę.
O, dobra. Były przed sekundą Amongusy i przeżyłeś. No ale one się nie umieją po sobie wspinać. Najgorzej to moim zdaniem, jak są Siren Heady. Chyba że masz górne piętra. To wtedy nic ci nie jest tak szczerze groźne.
Nie, albo jak jesteś zabudowany.
Co?
Albo jak jesteś zabudowany.
No. Ja tak buduję na dwa wysokość. Owo. Te ściany na razie wszystkie.
Ja też. Ja zaraz skończę ścianę. A nie, ja zaraz skończę sufit. Co? Lewa to co idzie? Ej, te, bo idą Robloxiki.
Co idzie?
Roblox.
To tu buduj. Oni się chyba po sobie nie wspinają, ale buduj.
Oni wspinają się po sobie.
To buduj.
Tylko ich jest mało. To nie, to są za słabi. Nie dadzą rady.
Ale i tak trzeba budować. Co nie?
No wiem, ja buduję sufit. Ja buduję sufit.
A ja buduję ścianę.
La puta ja, la pu pu, la pu pu, tu, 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 tu. Co teraz? A myślałam, że już koniec. Myślałam, że jest nowa.
Nie. Wiem, też lubisz, jak jest nowa.
No.
Kurde. Jezus.
Ja skończyłem.
Ale bo ty jesteś na kompie. To możesz mi pomóc ściany budować.
Ej, wiesz, co powiedziała taka jedna baba w twoje 5 minut? Jak nie było nich tydzień w twoje 5 minut, to wiesz, co ona powiedziała?
Co?
Że to jest tak, jakby o tydzień, jakbyś tydzień nie brał narkotyków. A w poprzednich odcinkach zachowała się Sas, jakby właśnie brała takie narkotyki. I to jest chyba potwierdzenie, że ona je bierze.
No. Ty rób te okna.
Ja już zrobiłem.
Ale... Dobra. No to...
Nikodem narzeka, że jest nich za mało, za dużo, więc ja takie robię. I więcej nich nie robię, bo on potem narzeka, że nie, za dużo tych okien robisz. Więc dlatego ten.
Jak będzie znowu narzekał, co nie? Co nie?
No.
To powiedz mu, że to jest moja baza, ja robię, jak chcę.
A właśnie, my to robimy w mojej bazie. Ale nie potrzebuję chyba więcej okien. W sumie tu...
Ja bym zrobił, patrz. Ja bym zrobił tak.
No to jak chcesz, to możesz zrobić, ja ci nie zabraniam.
Dobra. O! I to już zaczyna wyglądać.
To na dole jakbyś chciał, to też możesz, bo to ten.
Jest też chyba. Male. A nie, no tak dużo właśnie mi chodziło, żeby to zrobić tak, że zobacz. Tak jak ja.
Co?
No.
A!
I tutaj dawać.
O kurde, co to jest?
Co to? Jakieś kotki dziwne.
To rozwalić ci jedno na górze?
No. I one... I widzisz, widzisz.
Dobrze, że mamy te okno.
Nie, ale tutaj mogą się wcisnąć. Dobra, już nie da rady.
No. Ej, ty, bo...
Zaraz będzie trzeba robić schody na kolejne piętro.
No wiem. Nie wiem, czy się opłaca robić kolejne.
Ej, tylko my przeżyliśmy. Chyba że tylko my jesteśmy na serwie, czekaj.
Nie, jakiś gość jest jeszcze. Czy tam baba.
Dwóch gości jest jeszcze.
To jest jedna baba i jeden gość.
Ja chyba zbieram na ten czarny miecz, ale i tak.
A ile kosztuje? 2000, a ty ile masz?
Dwa koła.
Ty ile masz?
827, 827.
No.
Ej, Franek? Chodź na chwilę, chodź. To jest skrytka, jakbyś chciał gdzieś uciec. W sumie o tu jak wejdziesz, to i tak cię te potwory nie znajdą.
Ja nie mogę tutaj wejść. Patrz.
A, bo to są moje drzwi, ja ci chyba muszę dać drzwi dla friendsów.
Wiem, ja to właśnie robię. Mi, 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 mi.
I teraz spróbuj wejść.
I mam pomysł tutaj.
Amogusy są, amogusy.
Może zrobimy tutaj takie drzwi dla friendsów i do ucieczki.
Gdzie?
Zobacz.
Mówiłem, że oni nas mają na hiciora.
Chciałem, żeby do Amogusy.
A ty jesteś u siebie w domku?
No.
To jak tu przyjdziesz, to wiesz co rób?
To.
O, chodź. To patrz, chodź tu. Postaw sobie o tu spawna obok mojego. Obok mojego sobie spawna połóż.
I twój zniknął.
Czyli my możemy chyba mieć... Czekaj.
Ale ty nie musisz mieć go, bo dlatego, że ty będziesz się i tak zespił w tej bazie.
No faktycznie, ja się o tu zrespię. Ja się tu będę respił.
To by skończyło się Amogusy i zrobiłem to awaryjne wyjście.
Dobra, robimy teraz jakieś mebelki, cokolwiek.
I może powiększymy tą toaletę, bo trochę mała.
No dobra jest.
Patrz.
Co to jest?
What? Patrz, jak to teraz wygląda dobrze.
No Jezus. Okej. Okay. My już nagrywamy 20 minut. O, i co teraz jest?
Co jest?
Jakieś zombiaki chyba. Jeśli dobrze patrzę.
To są kosmici.
Aha, bo ja z daleka nie widziałem. Ja tej kanapy dobrze postawić nie mogę. Tak? No to chodź na górę, pokażę ci coś.
No co?
Zrobiłem coś takiego.
Ej, czekaj, ja mam...
Na dole też widzę, że kanapę zrobiłeś i jakąś małą kuchenkę. Co ty robisz?
No, do siedzenia po prostu tutaj. Chciałabym móc zrobić takie ogromne... O nie, mam pomysł, co tutaj zrobimy.
Ej, ja bym zrobił taki ogromny telewizor. Jest takie coś?
Nie.
Kurde. Tak bym położył tam taki ogromny telewizorek. A komputer tu jest? Ej, tu jest komputer? Gdzie?
Patrz na to.
Czekaj. No co?
Ej, może być, nawet spoko.
Czekaj. Zrobiłem sobie takie okrążenie, że to jest.
Ej, każdy przeżył. Chyba tak.
Stać na ten miecz?
Jaki?
No.
A tamten?
Ten czy...
Nie, ja nawet blisko nie jestem. Znaczy, jestem w połowie.
I, bo masz 1000.
No.
I fajnie było zrobić górne piętro, co nie? I się z nimi tak pobawić walką. I ja robię drabinę.
No włącz się. Albo nie.
Amogusy.
Serio?
No.
A to jest na jeden czy... O kurde, to jest na jeden.
O, jedna osoba i zginęła. Dobra, jeden Amogus nie żyje. Drugi.
Ty masz pistol, sobie kupiłeś?
No. Widzisz, jak ktoś ma bazę? Widzisz to, jak ktoś ma bazę?
Nie, ale zaczekaj, bo ja coś robię w naszej. To będzie trochę dziwne, ale nie mam innego pomysłu za bardzo. Co? To ty komputery chyba jakoś krzywo położyłeś.
Mm-mm.
Tak, chodź tu. Trzeba je położyć równiutko. Wiem, że mi też się nie uda równiutko. No, spróbuję może bardziej równo.
No jestem w bazie. No to za niedługo kończymy odcinek, co nie?
No.
Co ty tutaj robisz?
Komputery. No ej, Franek. No kurde. O, równo. I czekaj. I
I co jest? Chica! Chica normalnie jest.
nie wiem, czy to jest jakieś lepsze, czy co, ale moim zdaniem trochę. O, no, on jest mega mocny. O kurde. O kurde. Ja się nie spodziewałem, że one aż tu wejdą.
Widziałeś?
No już ich nie ma. Kurde, ja kasy nie dostałem.
A ja tylko przeżyłem.
No bo ja nie wiedziałem, że nich tam tyle jest. Ja się nie spodziewałem. Patrz, co zrobiłem na dole, czy widziałeś? Znaczy nie na samym dole, na tym.
Co? A lampki.
Mnie moim zdaniem się wydaje, że fajne, ale nie wiem. Boba. Ej, ta Boba ma jakiś dziwny domek.
Taki różowy?
Nie. Ej, ona ma niby drzwi dla friendsów, ale jakoś nie mogę do nich wejść.
No bo nie jesteś przyjacielem, znajomym.
Aha, to o to chodzi. Myślałem, bo, tak?
Dużo dłużej grasz, niż ci obiecałem. Kończ. Ja kończę spaghetti, a ty idź się umyj, dobra?
Dobra. Franek, ja muszę kończyć.
To kończymy odcinek, co nie?
No. O nie, żółte amogusy, ja uciekam.
Szybko do bazy. Zabił mnie na hita.
Te amogusy są takie wkurzające. Jezus, mi tak przy nich laguje. Dobra, to pa, Franek, ja już kończę.
Pa.
Nara. Siemanko, widzowie.